Hejka moi widzowie, dzisiaj moje pomysły, pomysły na aktualizację zimowego lasu. Mój pierwszy pomysł to jest rzucanie się śnieżkami z graczami. Że na przykład idziesz sobie po śniegu, widzisz innego gracza, to pod atakiem tutaj by, by było, znaczy nie w tu, tylko by było tutaj gdzieś, o, tutaj by było weź, weź śnieżkę. I jakby się wzięło tę śnieżkę, to by użyło się takiej akcji i by rzuciło się w gracza i ten gracz jakby dostał tą śnieżką, by tracił pięćdziesiąt H P. I tak by to by była bitwa na śnieżki. Taki pomysł. Drugi pomysł jest to budowanie bałwana. Na przykład szuka się takich kulek już zrobionych, szuka się po mapie kulek zrobionych do bałwana i można je zabrać i wybudować bałwana w dowolnym miejscu, gdzie tylko tobie pasuje. Trzecim pomysłem jest biały lis, taki całkiem, całkiem, całkiem biały lis. Szukałoby się go, jakby się go znalazło, dawałby takie zadania, takie przystosowane do levela, jakby na przykład ktoś miał level jeden do, na przykład dajmy na to sto, od jeden do stu, to były takie prościutkie zadania, na przykład znajdź trzy wiewiórki, znaczy trzy te, trzy wiewiórki, no nie ma tu wiewiórek, więc znajdź trzy te króliki i je zabij. Na przykład jeszcze takie, i drugie by było, zagraj w dziesięć minut na tej mapce. A od sto jeden do dwieście by były takie zadania, na przykład um, zabij wszystkie bossy, które, które są w tym, w tej grze. I drugie zadanie by było takie, zabij wszystkie zwierzęta, które są na tej mapce. To by było trudne. No i później jak się już by wykonało te dwa zadania, to się podchodzi do niego i on ci daje to, co chcesz. Na przykład wybierzesz sobie darmowy Weed Club, albo darmowy Weed Pass, albo darmowe dziewięćdziesiąt dziewięć skrzyń z stuprocentową szansą na mistyka, albo darmowe epickie skrzynki, ile sobie tylko wymarzycie. No i na przykład, nie wiem, albo darmowego mistyka, by, jakiego by się chciało, byle jaki jeden darmowy, albo dwa nawet. I czwartym pomysłem to choinka, która by była taka No, na przykład znajdowałoby się pod nią prezenty i dawało znajomym. Znajomi by mieli tam po trzy prezenty, na przykład dziewięćdziesiąt dziewięć skrzynek od razu darmowych i dwie- dwadzieścia epickich skrzynek i jeden mistyk darmowy. Jakiś tam wylosowany, albo duplikat, albo nowy jakiś. Tylko nigdy nie wiadomo c- jaki. I jeszcze by było na przykład darmowe, ekskluzywne rzeczy, o. I darmowe klejnoty od Lisa. Więc no to tyle, bajo!